Come into my lovely place, full of colors and full of taste. Take my hand so we can fly. Love will make us reach the sky.
Jesteście bohaterami właśnie tej uroczystości. Jestem szczerze wzruszony, że mogę inaugurować właśnie Uniwersytet Rodzinny.
Our hearts beat things to those who wait long, so long, but knew one day you will find me after all and give me what I've waited. Look into my eyes now, see how charming you are. Two hearts beating.
To jest dobry pomysł, bo można dzieci nauczyć, jak nauka może wyglądać jakoś inaczej niż w szkole. Zainteresowany na pewno jest zdenerwowany dzisiaj, bo nie wiedział, co to w ogóle ma być, jak to ma wyglądać.
Bolała mnie głowa, bo za tym koledzy mi przeszkadzali.
Uważam, że rozwój dziecka powinien się zaczynać w momencie odpowiednim, nie ze względu na wiek, tylko na psychikę dziecka, a uważam, że już jest na tym etapie.
You are real, your eyes shining just like
Teraz moja rola polega na tym, żeby z dzieckiem porozmawiać, czy jemu się to podobało i czy jest zainteresowany zajęciami, przedstawić mu dalszą tematykę, jaka będzie na tych zajęciach i żeby to dziecko podjęło ostateczną decyzję chęci uczestnictwa w tych zajęciach.
this is all I want now. Look into my eyes now, see how charming you are.
Uważam, że tematyka zimy, jak na to, co mamy za oknem, była bardzo trafionym wyborem.
Flying high into my eyes now, flying high, how charming you are. Flying high, beating, flying high, one rhythm.
Pierwszy wykład pana dyrektora podobał się nam, bo zawierał dużo słów i był pouczający.
Two hearts beating in one rhythm.
I uważam, że to nie są tylko zajęcia dla dziecka, tylko tak jak sam uniwersytet się nazywa, jest to uniwersytet rodzinny dla dzieci i dla rodziców.